Cześć, jestem Kyra, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. I dziś jesteśmy w grze LEGO Jurassic The Lost World. I co? No i jesteśmy w LEGO. Tak, w następnym tygodniu w ogóle postaram się nagrać odcinek już chyba z nowej serii. Tak wiem, ostatnio nie było odcinka, sorki, ale nie czułam się zbyt na siłę, żeby nagrywać odcinek. Więc niestety nie było. Ale może nagram dwa odcinki? Nie wiem. W sensie byłoby jeszcze z Horizon. Ale to muszę zobaczyć, chociaż nie wiem. Zobaczymy. Dobra, mamy iść tutaj. No i co? Trzeba to jakoś otworzyć, tylko jak? Już widzę. Daj mi na nią. Czekaj, ona, jak ona krzycza? Dobra. Twoje krzyki się na coś w końcu przydały. No. Co to jest? Help. O, dobra. Otwieramy tę bramę. Co jest? Znaczy, co to było? Co to był za ruch? Twy. Czy ta brama... Never mind. Po prostu chodźmy. A tutaj może coś rozwalić? Nie. Nie wiem. Okej. Idziemy, no co?
Nick! Nick! Nick Van Owen!
Okej. Szczerze, jak mam być szczera, totalnie nie pamiętam tego z tych... Totalnie tego nie pamiętam, tej miejscówy. Tak szczerze. Ale naprawdę, ja tego totalnie nie pamiętam. Jak to rozwalę, coś mogę z tego wybudować? Tak. Nice. I teraz się przełączamy na ciebie, bo kobiece postaci są zwinniejsze. No i ten tam został. No. To co mogę zrobić? Haka potrzebujesz.
Dobra, ziom, nie bój się, wydostaniemy cię stąd. Nie wiem jak, ale cię wydostaniemy. Fajną grą ogółem. Bardzo lubię. Co ono buduje? Okej, 1 na 3, ale po co? To sobie będę robiła już sama. Jak poza nagraniem, że chcieć ukończyć na 100% tę grę. Masz ten hak? Masz, dobra. Lecimy. Uwalniamy zioma. No kurde. Tak, w ogóle oddaj to! Weź to. Chciałabym jeszcze zniknąć bezczelnie. Dobra. Chcecie? Puść to w ogóle. O, dobra, w końcu. No i nice. No i teraz trzeba tak, ty, bo ty. No, ty. Musisz wleźć do tego auta, czy co ty musisz zrobić? Nie. Rypnąć w to, okej. Wcale te dinozaury... Co te dinozaury tam robią w ogóle? A, one się nie przyjęły. One... Nie wiem, co one tam robią. Dobra, zostawmy je samym sobie. Chodźmy stąd. Łomatko, to małe gówno, co tam było? Ała, ała. Najgorsze to małe dziadostwo. Ono tam nie wejdzie, to musi wejść ten. No przestań mi, daj mi wyjść! Zblokowałam się. Przestaniesz mnie lać? Łaskawie. Jakie, bo to się zbloczyło i nie może wyjść. Jak on odpalał teraz? A, on sam z siebie to odpalał, dobra. Okej, tu coś jest. Dobra, jest git. Uuu. Czy coś się... Okej. Dobra, chodźmy stąd po prostu. Tu coś mogę zrobić. O, fuck! Ja nie chciałam tego, halo dinozaur. Idź. O, odczep się. Ja tu mam... Chcę iść, a nie walić się z tobą. Miałam coś mówić. Albo postaram się zrobić już serię z tego, z Beyonda zacząć.
Tak szczerze, bo wiecie, że plagę skończyłam i będzie odcinek specjalny z plagi, tylko muszę zdobyć wszystkie znajdźki. Ała! Jesteś, nie można się skupić nawet, bo chciałam jeszcze wszystkie znajdźki zrobić z plagi. Ale to już tak na dniach wam taki podsumowujący odcinek zrobię. O, dobra. Mamy to do naprawienia. Jakby coś, jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego tu jest tyle, w ogóle dlaczego mój... Udało się? No, kliknij to. Ziomuś. Wow, radocha. No i co teraz wydarzy? Okej. W ogóle Lego gramy to tak fajnie, bo Lego jest spoko i Lego jest takie odstresowujące poniekąd, bo to jest takie fajna sytuacja są i w ogóle. Dobra, ciągnij to ziomuś. Dasz radę. Nie wiem, gdzie ty dasz, ale ok. Po co ty to w ogóle podczepiłeś, że się tak zapytam? A, dobra. Okej, czyli możemy sobie do tego wsiąść cokolwiek, tak? A, dobra, zatankowałeś. Dobra, jedziemy. O, shit, czemu mi wyrywasz lusterko? No i po samochodzie. Się nam... Dobra, babo. Co to jest? Się tak zapytam. Nie mam pojęcia. Wow. Co to za miejsce? Kontrolny, co to jest za miejsce? W życiu czegoś takiego nie kojarzę takiego czegoś w ogóle. Jakby z filmu, bo to jest na bazie filmu, nie? O, ziom ma klucz, oddaj. Mogę go... Serio mogę mu zrobić zdjęcie? Naprawdę? <laughs> Ten szkielet! Ten szkielet wygrał wszystko. Naprawdę, ten szkielet wygrał wszystko. No, chcę ten klucz. Oddaj klucz, Menelu. Daj. Sorry, ziomuś. Nie chciałam cię rozwalać, ale siła wyższa. Dobra. Kręćmy ten klucz. I co to będzie? Ona będzie. No, Jiria. No!
Wow! Rozwaliła wszystko. Okej, czyli będę musiała wyjść po ścianie. Dobra. Hop, hop, hop. Zwinne postacie. Dobrze pamiętać, które są które. Co to było? Jakieś chuchnięcie, co to było? To jest na łańcuch? To ja na łańcuch. Okej, ona sobie ma przejść, dobra. Na chillu, co to za miejsce? No i kamera w ogóle to nie... O, dobra! Jednak mogłam, tylko nie mogło się jakby ogarnąć, że mogę to rozwalić. Zostaw mnie! Idź stąd. Nawet nie wiem, jak ty tu wlazłeś. Aha, dziurę sobie zrobiłeś. Super. Dobra, ona też umie budować, okej. Myślałam, że ona nie umie budować. To jest... Dobra, przełącz się na... O! Idealnie przyszłoś. Ała! No to dupa. O nie, jednak coś jeszcze wkombinuję. Okej. Ja się potem mogę wspiąć? Cokolwiek? Mogę, dobra. O, shit! Co to jest? Co to za Lego w ogóle? Jak ja nie pamiętam takich rzeczy. Dobra, mamy to. O matko dinozaur. Znowu mu foty będę robić? Pewnie. Będzie do albumu. <laughs> Oślepiła go aparatem. Zbyt dużo selfie. Tak się stanie, kiedy macie za dużo selfie. No świetnie. To się stanie, kiedy robicie sobie zbyt dużo selfie. Oślepniecie. Jak ja tam mam? Jakoby przejść? Aha. Tu jest. Patrz. Dobra. Żeby ten dinozaur to nie wyskoczył. Ja pierniczę, co to jest za akcja? Dobra, rozwalamy wam ten grajdołek. Nie wiem czemu, ale to rozwalam. Ta, jeszcze ty mi wyskocz na łeb. Oczywiście. Pewnie. Co to jest? Okej, wyskoczę. Te. No nie! Jak ona ma tam wyskoczyć? Dobra. No nie! Odczep się, dinozaurze. Ej, szczerze, nie. Lego jest naprawdę taki chill. Nie, tak, chill powiedziała i... O, co masz? Chociaż nie, ale nie. Co? Aha, bo ona tam nie wiecie, tam jest ciemno. Okej, bo tam trzeba tego zioma. Dobra, idź stąd. No. Wow, co to jest?
Czekaj, bo ja się oduczyłam skakać. Kolwiek. Dobra, po ścianie. Dobra, lecimy tu. Młoda, jesteś potrzebna. Dopiero tutaj. Dobra. Wyskok, tam coś jest. No dobra, chyba tam może potem za chwilę pójdę. No nie ta. Dobra. Czyli tak, rozwalamy to. Budujemy. Dobra. Coś jest. Wow, ile hajsu. Coś działa. O, w pytę się przestraszyłam. Ono mu porobi zdjęcia, to on się zdziwi, kurde. Pokaż selfie. <laughs> Zarąbiste. Dobra, selfie zrobione. Na to mam wejść? Że tak średnio bym powiedziała. Nie, tam co mam. Czekaj, tu coś jest. Dobra. Już prąd mamy zrobiony. O, w pytę. Chociaż tyle, że miałam tu drugą postać. Bo jakbym jedną to by spadło i to byłby przyps. Dobra. No, trochę bym się nie powiódł. Tak troszkę, że coś. O, mu zawaliło. Piękne. <laughs> To noty, no. <laughs> 6. O ja pierkur, jakie piękne. Polecam. Lego jest zarąbiste. Dlatego w to gramy na tym kanale. A co? Inni przechodzą jakieś... O, macham latarką. Inni przechodzą jakieś poważne gry, tymczasem ja <laughs> grają w jakieś, kurde... Znaczy poważne, inni grają w jakieś gry, kurde, ciul wie co. Ta ja, która gra w Lego. <laughs> Nie, Lego jest polecam. <gasps> Powiedz, że mogę. Mogę! Jo! O, tam pieniążek. Chyba. Albo nie? Nie wiem. A, prowadź to. Rozwalamy im to wszystko. Co się będę pierniczyć z tym? A tu zejść? Tu mogę, dobra. Z tego można coś zbudować, dobra. To budujemy. <gasps> Helikopter!
Lądują sobie, dobra. Wow, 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 wait, wait, wait. O, szysz! Te dinozaury. O nie! Jeszcze tego mi trzeba było, no pewnie. Bo czemu nie? Czemu by mnie nie zaatakować tak sobie po prostu? Idź stąd. Nie, nie wracaj, nie, kurde. Dobra, idziemy stąd. A wy jak tu się dostaliście, jak tamto się zniszczyło przez dinozaur? No dobra. Sorry, przyiwaniłam jej trochę chyba. No idź stąd. Och, ja pierdzielę, jak się rzuca. Dobra, co to? Mogę ich ogłuszyć? Chyba nie. Uuu, jak ładne. Ładnie zrobione. W sensie, że widać, że tam coś jest, a nie, że pusta. Nic tu. Nie ma nic, <laughs> nie ma mi nic. Wezmę im wszystko zniszczę. O luju. Dobra, on będzie sobie spadał. No, zabieraj. <laughs> Jak zjechał. Okej, mogę stąd iść. To co to jest? Mogę coś mi muszę zrobić. Ty. No to mogę sobie rozwalić. U, i coś dostałam. No. Bierz to. Dawaj. I kręcimy pewnie, no pewnie. Okej, mam do tamtego zioma zjechać po linie. Jezus. Nie wiem czemu jak tym patrzę, to mi się The Forest przypomina. Jak tam wyjść? A! Ja nie pytam, jakim cudem to może mnie odbić, ale dobra. A reszta postaci to gdzie? Dobra. Lecimy! Co to jest w ogóle za baner? Nie wiem. Co to jest to niebieskie? Znajdź go na razie. Ta, no się mi tepną, dobra. <laughs> Ja mi wrzucę tego helikoptera w ogóle. I te dinozaury, Boże. Okej. Okej. O! Wow, skończyliśmy poziom! O, zdobyłam trofeum, a co z pozostałymi? <laughs> Ciekawe. No to co? Jak? Nie, mogę sobie... O, wpytę. Gdzie ja wlazłam? Ja nie chcę.
Great dino fact just down there.
Nie chcę. Nie chcę. To będzie w kolejnym odcinku. Dobra, ja kończę ten odcinek, więc w następnym odcinku trzymajcie się, elo i bye bye!
PlayStation.